Adam Roguski, prosto z parkietu. Jeśli chodzi o wstępniak, krótka piłka, Jakub Stypuła, prezes Polimeksu Mostostalu, to zdaje się pierwszy duży wywiad, także bardzo się cieszę, że właśnie w Parkiet TV zapraszam do oglądania. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dziękuję uprzejmie za zaproszenie.
Będziemy rozmawiać o przyszłości spółki, ale zaczniemy od przeszłości. Te lata 2023-2024 to gigantyczne straty, można powiedzieć, że lata łez dla inwestorów. Powód to kontrakty głównie energetyczne, o tym sobie za chwilę powiemy, ale przyszedł pierwszy kwartał, wyniki za pierwszy kwartał, prawie 40 milionów złotych zysku operacyjnego, 30 milionów zysku netto i to przełożyło się na wzrost kursu do nowych maksimów 5,65. Teraz ta temperatura troszkę opadła, 4,75 kosztują akcje. Była konferencja pierwsza od bardzo dawna i padły tam różne informacje. Na przykład, że perspektywa jest taka, że w tym roku przychody będą między 3,5 a 4 miliardy złotych.
Wszystko potwierdzam.
I patrząc na ten pierwszy kwartał, zyski na plusie, czy można powiedzieć, że cały rok będzie dobry i jeśli łzy, to będą to dla inwestorów łzy radości.
Łzy szczęścia. Łzy szczęścia i radości. No taki mamy plan, nie ukrywam, i tak działamy całym zarządem i całą spółką, żeby podtrzymać tą dobrą passę, o ile można mówić o passie, czyli o wynikach jednego kwartału. Pod koniec sierpnia, 25-26 będziemy publikowali wyniki za pierwsze półrocze. Już teraz wszystkich chciałem serdecznie zaprosić na konferencję, śledzenie tej publikacji w internecie. Mamy nadzieję, że i głębokie przekonanie, że w tym kierunku będziemy nawigować.
Te duże straty w latach 23-24, zwłaszcza 24, to zasługa, efekt, wynik takich feralnych kontraktów energetycznych. Czechnica, Puławy. Czechnica i teraz pytanie, na jakim etapie są te kontrakty i czy jeszcze mogą albo zagrozić wynikom, albo odwrotnie, bo rezerwy są po to, żeby je odwracać, odpisy.
No, życzylibyśmy sobie, natomiast zakładamy, że pozostaną bez wpływu na wynik spółki. To znaczy ani nie zagrożą i tutaj mamy takie głębokie przekonanie, ale też i niespecjalnie polepszą.
Mhm. A jak to technicznie wygląda? Bo Czechnica, tutaj zawarliście częściową ugodę z wykonawcą i ta inwestycja została oddana w maju.
Tak. Tak. Tak.
I co tam jeszcze zostało do dogadania?
No, jesteśmy teraz, zakończyliśmy tę inwestycję, mamy podpisany protokół odbioru, weszliśmy w okres gwarancji. Porozumieliśmy się z zamawiającym co do kwot i wynagrodzenia, to już jest ujęte w naszych wynikach. Teraz prowadzimy dyskusje i analizy, które dotyczą terminu realizacji i właśnie tego terminu odbioru.
Mhm. Tu Puławy to jest Inwestycja trudniejsza, odstąpienie od kontraktu, zamawiający też zerwał ten kontrakt, więc spotkacie się w sądzie, jeśli chodzi o rozliczenie. Zeszliście z placu budowy, jest szansa na jakiś powrót, czy to już jest zamknięta?
Ten kontrakt został zakończony, strony odstąpiły od kontraktu, nastąpiła pełna inwentaryzacja, przekazanie obiektu zamawiającemu. My zdekompletowaliśmy czy usunęliśmy zaplecze budowy, bądź jesteśmy w trakcie jego usuwania, więc no niestety tutaj jest taka sprawa, że tutaj będziemy na drodze sądowej dochodzić między sobą.
To porozmawiamy teraz o perspektywach rynkowych. Na koniec marca wartość portfela nieco ponad 7 miliardów złotych, prawie 3,5 miliarda to nafta, chemia, gaz, energetyka 2 miliardy 400. I wiemy, że właśnie ta nafta, chemia, gaz będzie driverem, jak to się ładnie mówi po polsku, wyników w tym roku. Jakie są perspektywy?
No, perspektywy są jednoznacznie pozytywne, ale nie tylko w tym segmencie petrochemicznym, ale patrzymy też z optymizmem na energetykę. Głównie opieramy swoje podejście na podaży. Powiem krótko, to znaczy tych projektów będzie tak dużo i o takiej wartości, że jesteśmy głęboko przekonani, że będziemy mogli dokonywać ich selekcji. Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało tak buńczucznie, ale naprawdę podaż tych projektów jest tak duża, że możemy do nich podejść w sposób racjonalny, ograniczyć ryzyko, bo to jest najbardziej istotne i dobrze przygotować się do tej realizacji. Wybrać po prostu te, co do których mamy absolutne przekonanie, że jesteśmy w stanie im podołać, że jesteśmy w stanie zrobić terminowo i z rozsądną marżą.
Ja myślę, że ten termin buńczuczny to czy selekcja nie brzmi buńczucznie, tylko właśnie rozważnie, bo bardzo często o kontraktach energetycznych, zwłaszcza dużych, słyszymy w kontekście właśnie nieporozumień, problemów z rozliczeniem i tak dalej. Czy to nie są kontrakty wyższego ryzyka i jak na przykład tam wygląda kwestia waloryzacji, bo to głównie się o to rozbija.
Proszę pana, to są kontrakty wysokiego ryzyka, ponieważ to są kontrakty wymagające i trudne pod względem wykonawczym. Również jesteśmy obciążeni tym ryzykiem technicznym. Nie jest to tylko i wyłącznie budowlanka, czyli nie oddajemy mostu, drogi, nie umieszczając kolegom, którzy również w naszej grupie kapitałowej realizują takie inwestycje, ale oddajemy pewien obiekt, który później jest w ruchu i to są bardzo wymagające pod względem technicznym realizacje. Często też jesteśmy uzależnieni od dostawcy technologii. Natomiast sytuacja Polimeksu jest taka, że mamy naprawdę, w tym roku obchodzimy 80-lecie działalności naszej grupy kapitałowej. Mamy bardzo duże doświadczenie w realizacji inwestycji energetycznych.
Też, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, worst practice z ostatnich paru lat związanych z realizacją tych trudnych kontraktów. Wyciągnęliśmy z nich wnioski i to jest kapitał, którego nie można roztrwonić. Co więcej, jesteśmy chyba jednym z ostatnich, jeżeli nie ostatnim takim polskim dużym wykonawcą, który w formule EPC może się podjąć realizacji tych inwestycji. Wiemy doskonale, że to jest nasza przewaga konkurencyjna. Bariery wejścia w rynek są bardzo duże i mało kto im może w stanie podołać, a nawet jeżeli będzie w sposób formalny w stanie im podołać, no to realizacyjnie jesteśmy głęboko przekonani, że realizując te pierwsze swoje inwestycje w Polsce będzie miał bardzo trudny, bardzo duży problem i duże trudności z tym, żeby to w sposób efektywny ukończyć. I na tym się właśnie opieramy. Natomiast przystępując do realizacji tych kontraktów, bardzo rozsądnie szacujemy teraz ryzyko, bardzo rozsądnie podchodzimy do wyceny. Też nie ukrywam, że wykonaliśmy dość dużą pracę wewnątrz naszej grupy kapitałowej, optymalizując procesy przygotowania ofert na przykład i dalej w tym całym procesie inwestycyjnym po kolei bierzemy następne na tapetę, czyli proces realizacyjny, raportowania i wszystkie procesy wspierające jak zakupowe albo informatyczne. Ja jestem naprawdę dobrej myśli.
Polimex kojarzony jest właśnie z energetyką, ale bardzo mocno rozwinęła się ta noga nafta, chemia, gaz, ale zawsze pojawiały się te wątki większej dywersyfikacji. Jak spojrzymy na portfel, to budownictwo infrastrukturalne to jest 0,4 miliarda i budownictwo przemysłowe prawie pół miliarda złotych. Jak tutaj możecie się rozwijać, o jakie kontrakty chcecie konkurować?
W tym łańcuchu wartości to uzupełnia nasze podstawowe kompetencje związane z budownictwem energetycznym i tą petrochemią. Proszę też mieć świadomość tego, że na przykład inwestycje typu offshore wymagają również tych inwestycji, które są na lądzie, typu porty, stacje, wyprowadzenie mocy i tym podobne obiekty. Jest to coś, co będzie na pewno uzupełniać nasz portfel. Nigdy, wydaje mi się, że nigdy nie będzie tak ciążyło na tym portfelu jak inwestycje w energetykę czy właśnie w naftę, chemię, gaz. Natomiast jest to coś, czego na pewno nie będziemy chcieli rezygnować, bo tak jak mówię, w tym całym łańcuchu wartości daje nam raz, że go uzupełnia, dwa, daje nam taką pewność realizacyjną. Te marże są zdecydowanie niższe. Widzimy, co się dzieje w inwestycjach infrastrukturalnych. Bierzemy udział w szeregu przetargów dotyczących czy to budowy obiektów mostowych, czy to obwodnic albo dróg. No marże tam są absolutnie niskie i śmiem twierdzić, że te oferty, które teraz mają 16-17 konkurentów w postępowaniu przetargowym, jestem głęboko przekonany, że te oferty, które teraz wygrywają, no to są ofertami takimi na przetrwanie składanymi przez naszych konkurentów. Niemniej jednak W ograniczonym zakresie, ale będziemy chcieli utrzymać tą działalność i infrastrukturalną, i dotyczącą budownictwa kubaturowego. Tym bardziej, że sama infrastruktura bądź budownictwo kubaturowe może być troszeczkę mylnie odbierane, jeżeli chodzi o profil działalności naszych grup. My skupiamy się również na obiektach przemysłowych. Niedawno podpisaliśmy umowę na budowę magazynu składowania biomasy w Kozienicach. To jest przez kolegów z Polimeksu Budownictwo. Koledzy z Polimeksu Infrastruktura realizują na przykład teraz parę takich ciekawych pomysłów, parę ciekawych realizacji. Jednym z nich jest już na ukończeniu, bądź ukończone praktycznie Muzeum Zbiorów Archiwalnych w Lesznowoli, tak jak i poligon dla Marynarki Wojennej w Ustce.
Podczas tej konferencji wynikowej padło takie stwierdzenie, że jeśli chodzi o możliwość budowy portfela zamówień w Polsce, to jesteście spokojni. Tu wyzwaniem prawdziwym będą pracownicy i finansowanie. Jak to z tymi pracownikami wygląda? Tu się otwierają wątki trochę polityczne, imigranci, czy są potrzebni, czy nie. Ukraińcy wyjechali, żeby bronić kraju, no a pracowników na miejscu jest bardzo mało, a tych inwestycji będzie coraz więcej.
Mamy do tego takie podejście bardzo spokojne i rzekłbym procesowe, organiczne, pozytywistyczne. Prowadzimy szeroko zakrojone działania związane ze współpracą z uczelniami, ze szkołami technicznymi i zawodowymi. Prowadzimy również taką działalność w tych miejscach, w tych lokalizacjach, w których jesteśmy obecni, czy to poprzez Naftoremont, Naftobudowę, czy poprzez Mostostal Siedlce. Tam staramy się pozyskiwać pracowników. Chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby praca, czy to w Mostostalu Siedlce, czy w Naftoremoncie, Naftobudowie, czy w Polimeksie, była taką pracą pierwszego wyboru i zupełnie oczywistym pomysłem na rozwój kariery zawodowej tam, gdzie jesteśmy obecni, czy to w Rudnikach nad Sanem, czy właśnie w Siedlcach, czy w Płocku. To będzie wyzwanie. Co do tego nie mamy żadnych wątpliwości, ale też przygotowujemy się do tego, zmieniając trochę sposób funkcjonowania naszej spółki. Mocno stawiamy na szkolenia, rozwój kompetencji wewnętrznych. Powołaliśmy taki zespół trenerów. Nie chcę powiedzieć, że z optymizmem patrzę, bo to jest coś, co zawsze będzie takim elementem ryzyka. Natomiast staramy się do tego przywiązywać i przykładać dużą wagę i tym ryzykiem w jakiś sposób zarządzić. Więc wydaje mi się, że to, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy. Zobaczymy, jakie to przyniesie efekty. Będziemy korygować na bieżąco nasze podejście.
Mówiliście też, że chcecie zwiększyć obecność za granicą. To jest wyzwanie dla polskich firm, ponieważ te zagraniczne rynki są często bardzo mocno chronione.
No.
Odróżnienie od naszego.
Proszę pana, tutaj taka mała dygresja. Wszyscy pracujemy na tej samej dyrektywie, która dotyczy zamówień publicznych. Nie wiem, czy pan ma świadomość, że we Francji udział zagranicznych firm w zamówieniach publicznych to jest 1,5%. W Polsce w drogach ponad 50%. No, mamy swoje stanowisko, które wyraża Polski Związek Pracodawców Budownictwa w tej dziedzinie i my myślimy tak, jak myśli Polski Związek Pracodawców Budownictwa. Tutaj kolegów bardzo serdecznie pozdrawiam.
Co za granicą jest dla was interesujące, gdzie widzicie ten potencjał rozwoju?
Niemcy i kraje Beneluxu. Tam, gdzie jesteśmy obecni, tam chcielibyśmy poszerzyć ten łańcuch wartości i teraz podpisaliśmy umowę, taką dużą inwestycję w Hamburgu, w rafinerii Holborn i proszę pana, myślimy jeszcze bardzo mocno o tym rynku energetycznym, ponieważ mamy, mówię tutaj o Niemczech konkretnie, ponieważ wiemy doskonale, że tam będą bardzo duże inwestycje porównywalne do tych w Polsce. Liczymy, będąc tam obecnymi, chcielibyśmy rozwijać tą działalność, liczymy na pozytywny zwrot z tego zainwestowanego kapitału. Do końca tego roku na pewno będziemy chcieli otworzyć przedstawicielstwo w Berlinie.
Mhm. To na koniec jeszcze zapytajmy o ten medialny wątek, który się przebił, czyli Polimex Mostostal zainwestował w spółkę, która dzierżawi majątek Rafako. Ona ma działać w oparciu właśnie o ten majątek, żeby produkować na potrzeby wojska, kolei. Objęliście 33% udziałów za ponad 9 milionów złotych. Po co? Jaki jest plan na tę inwestycję?
No, musimy pamiętać o tym, że czasami jest taki moment, tak zwany momentum, tak? Czyli to jest ten czas, kiedy trzeba podjąć decyzję, czy będziemy w coś inwestować, czy nie będziemy inwestować. Każda inwestycja wiąże się z ryzykiem i my w Polimexie musimy mieć apetyt na ryzyko ograniczony. Tutaj nasza inwestycja jest ograniczona do 9 150 000 złotych dokładnie, ale wszyscy wiemy, jaki strumień pieniędzy jest skierowany na ten rynek dotyczący wojskowości, obronności i w naszej strategii, którą przygotowujemy, to będzie bardzo istotny element. Jeżeli chodzi o samą spółkę RFK, to mamy solidnych partnerów finansowych, czyli ARPI, Towarzystwo Finansowe Silesia. Zaś jeżeli chodzi o dzierżawiony majątek i tą aktywność w Raciborzu, no to spółka Rafako, znamy ją, współpracowaliśmy z kolegami, gro tych pracowników gdzieś tam pomiędzy tymi Polimeksem czy Rafako przepływała. W naszej grupie kapitałowej mamy wielu kolegów, którzy gdzieś karierę swoją zawodową w tym Raciborzu, mieli swoją karierę zawodową w tym Raciborzu. I proszę pana, po kolei, solidni partnerzy finansowi, perspektywiczny rynek, zasoby w postaci tego dzierżawionego majątku, czyli hale, suwnice, cała infrastruktura, która jest tego zakładu i zasoby ludzkie. W samym Raciborzu doświadczeni pracownicy. Uważam, Tak. Biznesplan pokazuje, że to może być trafna inwestycja. Ta inwestycja jest wejściem w nowe sektory. Uważam, że to jest dobry pomysł przy ograniczonym ryzyku. Identyczną rozmowę moglibyśmy przeprowadzić na temat Ukrainy. To jest dokładnie to samo. Czyli jest to perspektywiczny rynek, ryzykowny, natomiast uważam, że obecność tam powinna być zaakcentowana przez naszą spółkę też przy ograniczonym ryzyku. Czyli nie wyobrażam sobie dużych nakładów inwestycji kapitałowych liczonych w dziesiątki, setki milionów, ponieważ ryzyko jest bardzo duże. No niemniej jednak szkoda byłoby stracić tą chwilę i nie włożyć tych setek czy tam kilku milionów złotych. Pamiętajmy, że my jesteśmy dużą spółką.
A czy to znaczy, że o Ukrainie też myślicie już w taki konkretny sposób?
Myślimy o Ukrainie w konkretny sposób. Z miesiąca na miesiąc jesteśmy coraz bardziej zaangażowani. Myślę, że do końca tego roku powstanie nasze, bo przypominam, że mamy Czerwonogradzki Zakład Konstrukcji Stalowych, firmę produkcyjną w Ukrainie. Chcielibyśmy być obecni w Kijowie, tam ustanowić swoje biuro, przedstawicielstwo i myślę, że jest szansa, że to zrealizujemy do końca tego roku.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Czy te dobre tendencje z pierwszego kwartału potwierdzą się w wynikach półrocznych, dowiemy się w sierpniu. Moim gościem był Jakub Stypuła, prezes Polimeksu Mostostalu.
Dziękuję uprzejmie.